Co on się tak grzeje? Wentylator chodzi. Coś mi się tu nie podoba. Chłodnica zabita. Jakieś takie dziwne objawy. Szybko się bardzo temperatura skacze. Nie wiem, termostat, chłodnica. Pomysłu nie mam. Jakby wodę. Akurat woda jest zalana teraz. Jakby wodę wyrzucało. Korek nowy. Nie wiem, nie znam się. O, panie. Co tu się wydarzyło? Trzeba jakieś wspomaganie zrobić tego Forda.